Cześć, siemanko, przed nami 147 dzień codziennych zdrapek. Odkładam 3 dyszki, robię miejsce i wybierzmy zdrapkę na dziś. Dużego wyboru już nie zostało. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dzisiaj jest ta. Z numerem 6. Ok, zobaczmy, jakie wygrywają dziś liczby. 56, 11, 59, 18, o 31, moja ulubiona, i patrzcie, i 51. <laughs> To musi coś znaczyć. I 51 wygrałem tysiaka, a 31 była pomyłka. Zatem fajnie by było, gdyby coś się z tych dwóch trafiło. Śmiesznie. 39 nie ma. 22 nie ma. 25 nie. 58 obok. 29. 60. 55 obok. Ósemki nie ma. Szóstki nie ma. Dziewiątki nie ma. 37 nie ma. 35. 23. 28. 24. 38. 21. Czwórka. 15, odwrotnie. 20. 32 obok. 52 obok. Idealnie. Dycha obok. 27. Piękny napis. Jedynka. Nie ma. No, nie uda się, czyli będzie pewnie pustaczek. 4, 4 nie ma. 17 nie ma.
4, 6, 10 za mało. I ja przechodzę do odsłonięcia ostatniej cyfry liczby. Liczby. Ostatniej liczby. A ty nie zapomnij zostawić lajka i suba, żeby nie przegapić jutrzejszych zdrapek. Ostatni jest 13, czyli odwrotnie. Nie trafiły się moje liczby. Kontrolne C, N, H. Dziękuję za uwagę i zapraszam już jutro.